Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Age of History dwa. Dzisiaj mamy dzień szczególny, ponieważ na moment jak to nagrywam właśnie wybiło na moim kanale pięćset subskrypcji, za co chciałem wam bardzo serdecznie podziękować. Nawet nie wiecie, jaki jestem szczęśliwy. Dostaję od was naprawdę masę komentarzy, z których wynika, że naprawdę wam się moje odcinki podobają. Za to wam serdecznie dziękuję. Cieszę się, że przyjęliście y, taką formę nagrywek i mam nadzieję, że zostaniecie po prostu na dłużej. W dzisiejszym odcinku natomiast wykonamy sobie kolejne wyzwanie, które brzmi następująco. Zrób Imperium Seldżuków, całe Bałkany, kawał Indii do Nepalu, Arabia, Jemen, Oman i Emiraty Arabskie. Jeśli chodzi o Imperium Seldżuków, to można je stworzyć na scenariuszu dzisiejszym, ale ja wybrałem do tego rok tysiąc dwusetny ponownie, ponieważ istnieje tu taki sułtanat Rumu, który był stworzony przez dynastię Seldżuków. I w tysiąc dwusetnym roku Imperium Seldżuków już nie istniało, ponieważ ono się rozpadło w tysiąc sto pięćdziesiątym siódmym, o ile dobrze pamiętam. A więc my wybierzemy sobie kraj, który tak naprawdę wywodzi się bezpośrednio z tego imperium, czyli właśnie sułtanat Rumu. I teraz zerkniemy sobie jeszcze na mapkę. Co prawda mamy tu, mamy tu mapkę i jak to imperium wyglądało, ale zerkniemy na jeszcze jedną. Że więc ta mapa przedstawia, jak wyglądało to imperium i macie tu zaznaczone dwie bitwy. Jedna w tysiąc czterdziestym roku, druga w tysiąc siedemdziesiątym pierwszym. To są dwie bardzo ważne bitwy. To jest w ogóle bardzo ciężki okres historyczny, to jest bardzo skomplikowana sytuacja była wtedy na świecie, ale w zasadzie w tym rejonie. Ta bitwa w tysiąc czterdziestym roku to jest tak zwana bitwa pod Dandankanem i ona została stoczona między Seldżukami a Gaznawidami. Ta druga bitwa to jest już bardziej znana bitwa pod Manzikertem, kiedy wojska Seldżuków pokonały armie bizantyjskie. Właśnie w wyniku tej drugiej bitwy powstał sułtanat Rumu. No tam potem doszło jeszcze do pierwszej krucjaty. Oczywiście ta pierwsza krucjata nie odbiła tego terytorium sułtanatu Rumu. Była to taka, bezpośred-, taka pośrednia przyczyna upadku Cesarstwa Bizantyjskiego. Przyglądam się też tutaj tak mapie i widzę, że jest tutaj Królestwo Jerozolimskie i coś mi się tu nie podoba, ponieważ mamy tysiąc dwusetny rok, ale to miasto, ale Jerozolima została w tysiąc sto osiemdziesiątym siódmym zdobyta przez Saladyna. Odzyskana przez krzyżowców została dopiero w tysiąc dwieście dwudziestym dziewiątym, a więc czy tutaj Jerozolima nie powinna być częścią kalifatu Ajubidów? Bardzo zastanawiające, powiem wam szczerze. Dobra, co prawda dwa lata po zdobyciu Jerozolimy w tysiąc sto osiemdziesiątym dziewiątym zwołano trzecią krucjatę, zwołał ją papież Grzegorz ósmy i faktycznie krzyżowcy odzyskali wtedy część, e, terytoriów od Tyru aż po Jafę. Ale samej Jerozolimy, tak jak mówię, nie odzyskali, odzyskali ją dopiero w tysiąc dwieście dwudziestym dziewiątym. Nie, tak mi się wydaje, że tak powinno być historycznie, ale może ta gra, może ta gra działa inaczej, no nie wiem. Jeśli wiecie, o co tu chodzi, to mi napiszcie. W ogóle to Jerozolima została zdobyta w tysiąc siedemdziesiątym drugim przez Seldżuków właśnie, których będziemy dzisiaj odtwarzać. To było przyczyną zwołania w tysiąc dziewięćdziesiątym piątym roku przez papieża Urbana drugiego krucjaty, pierwszej krucjaty krzyżowskiej, która była wielkim sukcesem, w końcu odbili Jerozolimę. Dobrze, jeśli chodzi o lekcję historii, na razie to tyle, zajmijmy się grą, ponieważ mamy tu takiego potężnego przeciwnika jak Cesarstwo Bizantyjskie i ja nawet nie będę czekał, od razu będę poprawiał z nim relacje.
Co my tu jeszcze mamy? E, Ayyubidów, to są, to jest kalifat, którego protoplastą, a w zas- w zasadzie założycielem był Saladyn, ten, o który zdobył Jerozolimę. To jest też potężny kalifat Abbasydów, to był najpotężniejszy kalifat z Umayyadów. W ogóle tych kalifatów łącznie było trzydzieści siedem i nie sposób je zapamiętać wszystkich, ale oni byli najpotężniejszym kalifatem. Abbasydzi upadną dopiero w tysiąc dwieście pięćdziesiątym ósmym, czyli za jakoś pięćdziesiąt, za jakoś pięćdziesiąt osiem lat, kiedy Hulagu Khan, czyli Chan mongolski, zdobędzie Bagdad. Bagdad był wtedy w ogóle naj-, największym miastem na świecie i jego upadek odbił się szeroko w całym po prostu świecie islamskim. Pamiętajmy wtedy, że świat islamski rozciągał się od właśnie Iranu po Półwysep Iberyjski. I te wszystkie kalifaty, które tu powstały, podlegały bezpośrednio zwierzchnictwu, e, kalifowi Abbasydów. Dopiero potem, e, kalifat powstał w Kairze. Kalif to jest w ogóle taki mniej więcej, e, następca Mahometa, coś, coś w tym stylu. Taki bym powiedział, to jest dość, e, odważne porównanie, ale coś takiego dla islamu jak papież dla katolików. Dobrze, jeśli chodzi o punkciki, to idziemy we wszystko oprócz kolonizacji. Ten kraj jest malutki i trzeba go rozwinąć. Ten sułtanat Rumu też stoi w sumie na, e, skraju upadku, ponieważ on też upadnie ostatecznie w tysiąc, okolicach tysiąc trzysetnego roku, właśnie przez Mongołów. A my się postaramy do tego nie dopuścić. Mongołowie raczej tu nie istnieją na razie. No na razie nie. I wątpię, żeby powstały. Ta gra tak nie działa. Udało mi się wynegocjować pakt o nieagresji z Cesarstwem Bizantyjskim. To może mi szczerze powiedziawszy bardzo pomóc, ale my spróbujemy sobie teraz zająć Armenię Małą, żeby uzyskać dostęp do morza. No i mamy ich. Przez to teraz mamy dostęp do morza taki szerszy i możemy spróbować zająć Cypr. Na Cyprze też bardzo długo ostali się krzyżowcy po krucjatach. Myślę też w ogóle, czy nie zawrzeć sojusz z Ayyubidami, bo to jest w sumie taki najpotężniejszy kraj tutaj w regionie. Dopiero potem upadł na rzecz kalifa, na rzecz nie kalifatu, tylko sułtanatu Mameluków, a sułtanat Mameluków z kolei upadł na rzecz Imperium Osmańskiego, które podbije Egipt. Dobra, spróbujemy sobie teraz zająć Cypr. To może nie być łatwe, no ale na szczęście się udało. Teraz trzeba się na chwilkę wstrzymać z podbojami, ponieważ w ogóle hajsu nie mam, a jeszcze asymilacja przede mną. Mówiłem coś o wstrzymywaniu z podbojami, ale zauważyłem, że tu istnieje takie malutkie księstwo Antiochii, to jest zdecydowanie państwo krzyżowców, więc je teraz zajmiemy. A teraz zajmiemy to państwo, nie wymówię jego nazwy, nawet się nie będę podejmował. No ale mamy ich. Cały czas mam pakt o nieagresji z Bizancją, więc mogę sobie podbijać tutaj państwa wokół. Bo raczej mi one na razie nie zagrożą. Oho, a jednak mi zagrożą, to państwo miało dużo wojska. Będzie problem. Trzeba wziąć na wszelki wypadek jedną pożyczkę. Dobrze, jednak no, nie, nie było się co spinać. Zajęte. Teraz będę poprawiał rela-, relacje z Gruzją, ponieważ widzę, że coś ona tu podbija w stronę Persji. Bułgaria mi wojnę wypowiedziała, ale to nie jest problem, ze mną nie graniczy. Nie chcę pokoju. No dobra, no to może się będzie desantowała, to poczekamy. A już widzę, że gdzieś się desantuje. Proszę bardzo, tutaj. Miało. Ale pokoju nie chcę. Dobrze, walczmy. Mi się wydaje, że za chwilę zaatakuje mnie Cesarstwo Bizantyjskie, bo troszeczkę za bardzo urosłem. Ono mnie nienawidzi, chociaż ja jestem teoretycznie od nich silniejszy. Mniej ludny, ale ekonomicznie silniejszy. Teraz podbiłbym w sumie tutaj ten kraj, ale boję się, że mi się Bizancjum bije w plecy. Ja potrzebuję sojusznika. E, Gruzja w sumie może by chciała. A nie, nie chcę bez stanie wojny. Potężny sojusznik by mi się przydał. Chyba nic z tego. Ta, jasne. Mhm. Bizancjum przepuściło e, Algierię... E, Boże, jaką Algierię? Bułgarię przez swoje terytoria. Chyba żartujecie. I teraz jest masakra, bo teraz ja nie, ja nie wiem, którędy oni będą szli. Bułgaria w ogóle jest zajmowana przez Serbię, to Bułgaria może odpuścisz. Ty, no nie chcę odpuścić, ale jest, patrzcie, uparta. Bułgarię zajmują Serbowie, a oni się na mnie uwzięli. Dobrze, teraz sobie zajmiemy to państwo. No i mamy je. Kurde, najchętniej to bym zlał tyłek Bizancjum, bo bym zabrał im chociaż terytoria należące do Anatolii, ale nie wiem, czy to jest możliwe. To chyba tak, spróbuję. Oho, i widzę tu, że się Kumania tutaj wbija, więc trzeba by poprawiać z nimi relacje. Dobra, jedziemy, raz się żyje. Uff, dobra, zabrałem Bizancjum tyle. Widzieliście, to była naprawdę wymagająca wojna, trzeba się było sporo namigrować. Ale wojnę mi wypowiedział jeszcze Mosul i teraz się zastanawiam, czy go zająć, czy go nie zajmować. Może zrobię sobie z niego marionetkę, bo jak go zajmę, to mi to się może to imperium wkurzyć. No dokładnie, bierzemy go na wasala i anektujemy sobie kiedyś. Teraz pytanie, kiedy mi się kończy pokój z Bizancjum? Za dwadzieścia pięć tur dopiero. Dobrze, to jest wystarczający czas chyba, żeby odbudować armię. Przynajmniej dla mnie, oni na pewno armii nie odbudują. Osłabiłem ich tak, no dziesięć tysięcy ekonomii stracili około, to mogło być lepiej. Okej, teraz sobie zajmiemy to państwo. Ono co prawda zwiększy mi granice z tym państwem, ale to nie powinien być duży problem. No dobrze, i teraz chyba będzie pora pobić się z Ajubidami trochę, a przynajmniej zdobyć ziemię do Ziemi Świętej, tak żeby zająć Królestwo Jerozolimskie. Tylko kurczę, jak to zrobić? Chociaż nie, Bizancjum jest jechane przez Serbię, to idziemy na Bizancjum, bo zaraz mi się skończy z nim pokój. Już się skończył, więc atakujemy od razu. Znaczy takim chyba dużo nie zabiorę, no ale zawsze coś. Kurczę, nieźle to, nieźle to Bizancjum pojechane. Przestało istnieć. Zawarli taki pokój z nimi, to ja teraz sobie szybko zajmę resztę. O i dobrze, wypchniemy ich w końcu z Anatolii. To, do, to dobry prognostyk. O, jak pięknie terytorium zabrane, no normalnie granice dzisiejszej Turcji mi wyszły. Czy mi starczyło hajsu na asymilację? No szok. Teraz idziemy na Ajubidów. Dość panowali w Egipcie, teraz przyszła na moje, na, na mnie kolej. Jedziemy. Elegancko, cała Syria opanowana, teraz trzeba iść cały czas w dół Lewantu. Postaramy się zbliżyć do granic Ziemi Świętej. O, chociaż wezwali tu dużo armii, ale już jej nie ma. Pytanie, czy mi te tysiąc czterysta jednostek wystarczy, żeby zająć to, co chcę. Wiecie, to może nie, więc rekrutuję więcej i zrobię desant im na yy, ujście Nilu. Dobra, za dużo to im nie zabrałem, ale zawsze coś. Mamy przynajmniej przejście do hrabstwa Trypolisu, a następnie do Ziemi Świętej i teraz nie omieszkam tego nie zająć. Dobrze, to jedziemy teraz z Trypolisem. Mamy go. I za chwilę z Ziemią Świętą. Seldżukowie w ogóle bardzo przyczynili się do rozwoju sunnickiego islamu. Ja, żeby tego dokonać, zdobędę Jerozolimę. Ale niestety, Jerozolima upada, wraca do mnie. Mam nadzieję tylko, że papież nie zwoła tu jakiejś krucjaty zaraz. Już w Europie widzę, że nie ma kto za bardzo wezwać krucjaty, bo Serbia tutaj sporo zajęła. O, może z Serbią wezmę pokój, mogę? So, pokój, sojusz, mogę. Za osiem tur kończy się pokój z Ajubidami i ja już wiem, co tu się będzie działo. Wypowiemy im taką wojnę, że zajmę wszystko aż do Egiptu. O ile uporają się z Abbasydami. Abbasydzi i Ajubidzi, dwa największe kalifaty tutaj walczą ze sobą. Majadzi się w glebach przewracają. Dobrze, a więc chodźmy. Zajmiemy to, co się da. O, zająłem naprawdę spory kawał. Mamy, mamy między innymi Kair i Półwysep Synaj. Można powiedzieć, że to jest upadek kalifatu Ajubidów. Teraz by się przydało zjechać Abbasydów i wbijać powoli w te Indie. Hmm, znalazłem dobry cel do ataku. Takie państwo słabo rozwinięte. To państwo zajęte, ale widzę, że mi to wypowiedziało jeszcze wojnę. Nawet nie wiem, co to jest w sumie. No ale też ich mamy. Teraz muszę znaleźć jakiś kolejny cel i nie za bardzo wiem jaki. Może w tą Kumanię się wbiję i odbiorę jej Kaukaz. To jest w sumie dobry pomysł, bo ta Kumania trochę za silna jest i trzeba by ją osłabić, zanim stanie się jeszcze silniejsza. Proszę, co mi tu wojnę wypowiedziało? Hassa? Co to za państwo w ogóle? O to tutaj jest, na Ka- w Katarze dzisiejszym. Dobra, Kataru może nie będę zajmował, ale chociaż tą jedną prowincję dasz. Dali. Dobrze. Dobrze, teraz idziemy na wojnę z Kumanią. Co prawda nie potrzebuję od niej całego Kaukazu, żeby stworzyć Imperium Seldżuków, ale zawsze to jakieś osłabienie. Dobra, od Kumani wzięliśmy tyle. Potem ich jeszcze może zaatakuję o terytoria Gruzji, ale na razie mi wystarczy. I od razu widzę to takie piękne państwo Szyrwan. Coś czuję, że bardzo ładnie byłoby mu w niebieskim. No czyż nie wygląda pięknie? Do twarzy mu w tym niebieskim. Oj, tu też Alania jest. No to też myślę, że niebieski by jej pasował. Teraz by się przydało to posprzątać z tym Azerbejdżanem, bo takie depki jakieś ma w moim terytorium. Tak średnio wygląda. No to od razu może zjednoczmy cały ten teren. Zaanektujemy sobie zaraz Mosul i zajmiemy to państewko. Wojna wygrana i Mosul zaanektowany. W ogóle ci Abbasydzi nie skończyli jeszcze wojny z Ajubidami. Dobrze, niech się biją. Im dłużej się biją, tym są słabsi. Ja się nie będę bawił w rozjemce i nie będę ich atakował na razie, ponieważ widzę tu ciekawszy cel. Takie jak Imperium Chorezmijskie. O, chociaż teraz y, z, z Ajubidami to walczy i z Abbasydami. Dobrze, to poczekam na rozwój sytuacji, nie będę się w to wbijał. Chyba że... Tak, to państwo najpierw zajmę. A, no i tego się nie spodziewałem, że Abbasydzi zjadą to Imperium Chorezmijskie, chociaż nie wiem, poczekamy jeszcze chwilę, jak się wydarzenia potoczą i dopiero będę podejmował stosowne ruchy. Aha, w ogóle Riazań zajął całą Kumanię. Nie wiem jakim cudem trochę. Podejrzewam, że było to spowodowane moim atakiem i tym, że ich osłabiłem. No nie wiem, co się tu wyprawia. Zaatakuję Kumanię, żeby odebrać jej terytoria tutaj Turkmenistanu, Uzbekistanu i tak dalej. Przy okazji odetnę też Riazań e, od ewentualnego wbijania się tutaj. Co jest? Abbasydzi mi też wojnę wypowiedzieli? Ty no, nie spodziewałem się. A proszę bardzo, chcecie przestać istnieć? Nie ma problemu. Ja tu już miałem siedem tysięcy wojska przygotowane u waszych bram. Ale zanim jeszcze wyślemy Abbasydów w ostateczną podróż, to zająłem sobie tutaj piękny kawał ziemi od Kumani. Dobrze, żeby oszczędzić trochę czas, zwasalizowałem sobie tych Abbasydów i teraz ich po prostu anektujemy, bo i tak przed nami jeszcze dużo wojen, więc chociaż troszeczkę czasu zaoszczędzę. O, i Bizancjum się właśnie we mnie wbija. No, ale coś mi się wydaje, że podpisują na sobie wyrok. Hmm, jeszcze miałem tu wojnę. Abbasydzi. Przecież, przecież przestali istnieć, no to o co tu chodzi? Nie wiem, ale okej. I z czym jeszcze? Księstwo Parmy i Piancezy. Nie obchodzi mnie to, to jest gdzieś we Włoszech. Dobrze, zająłem całe to Bizancjum. Teraz tylko zaanektować. Dzięki temu uzyskaliśmy większą granicę z Serbami i Serbów też trzeba będzie zająć. Myślę nawet, że całych. Tylko na początek trzeba to wszystko poasymilować. Podobijać tych krajów i przygotować się na wojnę z Gurydami. W sumie taki największy kraj, który może mi zagrozić, bo już w sumie praktycznie nikt nie ma na tyle wielkich sił, żeby mi sprawić jakiś problem. Tak przynajmniej myślę. O! I Sistan mi wojnę wypowiedział? A, bo tu prowincję jedną miałem. No to ciekawe, jak ja teraz przyjdę do niego. I Ruś Kijowska? Proszę, proszę, a Ajubidzi też mi wojnę wypowiedzieli. Bardzo dobrze. Tylko na to czekałem, że w końcu odbiorę im Syrię i resztę terytoriów. Stoimy u bram Mekki, czyli świętego miasta dla islamu. W sumie przydałoby się to zająć. No patrząc na to, ile tym Ajubidom zabrałem, to myślę, że Saladyn się w grobie przewraca. Proszę, proszę, to Serbia jeszcze bardziej się powiększa. To będzie wyzwanie przyszłości. Ale zanim Serbię, to pójdziemy jeszcze tutaj na Imperium Chorezmijskie, bo i tak planowane jest e, dotarcie do Indii mniej więcej. Też chyba tego pierwotnie nie powiedziałem, ale Seldżukowie w ogóle wywodzili się mniej więcej z tej okolicy. Czyli tu jest obecnie, nie wiem, Uzbekistan, Turkmenistan, coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, jak te kraje są położone. Mamy ich. Imperium Chorezmijskie jednak nie takie wielkie, bo upadło. Zająłem sobie też tutaj e, to państewko, które zostało mi w Syrii. Ale jest problem, bo wypowiedziała mi wojnę Hassa. To znaczy problem, no nie ma problemu, tylko że z zaskoczenia znowu to zrobili. Ale ich na pewno zjadę. Elegancko.
Jak mówiłem, tak zrobiłem, są zajęci. To od razu dojemy sobie ten Dawashir. W sumie potrzebujemy jeszcze Omanu, więc od razu wyślę tam wojska. Wojska, które mi zostały po podboju w y, Hassy. Hmm, są tu jeszcze jakieś, jacyś władcy Jemenu. To ich też możemy zająć. Omanowi wypowiem wojnę i tym władcom Jemenu również. No, ale mi dużo jednostek zostało, ale przynajmniej Jemen upadł. Niestety Oman jest trudniejszy troszeczkę przeciwnikiem, ale i tak upadnie. Tylko tutaj, żeby mi się nie przebili przez tą granicę, to muszę dosłać jakieś wojska. A tak to zrobimy desant na stolicę i będzie po nich. Dokładnie. Oman zajęty. Teraz muszę zabrać jeszcze Ayyubidom dwie prowincje, z tego co patrzyłem. Niestety tak. Wypowiem wojnę tym Ayyubidom, ale jeszcze wypowiem wojnę Kumani, tak żeby nie toczyć jednej wojny. Od następnego odcinka zwiększymy sobie poziom trudności, bo powiem szczerze, trochę za łatwo mi idą te podboje. Wiadomo, na początku jest bardzo ciężko na takim scenariuszu w tysiąc dwusetnym roku, ale potem już jest git, więc możliwe, że zwiększę poziom trudności. No, od Kumani też wszystko zabrałem już. Ayyubidzi mi od razu wojnę wypowiedzieli. No widzicie, jacy oni są posłuszni. To ja tylko pomyślę o wojnie z Ayyubidami, to od razu wypowiadają. No to jak już tak wypowiedzieli wojnę, to zabierzemy im od razu cały Półwysep Arabski. Tak żeby to już ładniej wyglądało. No i elegancko cały Półwysep Arabski mój. Tylko nie wiem, czemu nie mogę tego kolonizować. To jest chyba pustkowie po prostu. Choć wydawało mi się, że mogę kolonizować pustkowia. Chyba że kolonizacja nie jest jeszcze dostępna. W sumie racja, bo to nie ta era chyba. A raczej zdecydowanie kolonizacja to jest dopiero piętnasty szesnasty wiek. Bardziej szesnasty, bo w piętnastym to w zasadzie ostatnie tylko piętnaście lat. Oprócz Portugalii. Ładnie już wygląda ten sułtanat Rumu, muszę przyznać, ale powiem szczerze, mam niedosyt. Musimy zająć jeszcze tę Indię, a przynajmniej jej, jej północną część, tak do Nepalu mniej więcej. Idziemy na wojnę z Chanatem Karakitajów teraz. Od nich mamy sporo do zabrania. Mam nadzieję tylko, że to nie będzie jakaś bardzo ciężka wojna. Znaczy oni nie powinni być silni, no nie są. Mają dziesięć razy mniejszy, dziesięć razy mniejszą ekonomię od mojej. To ile oni mogą mieć hajsu? Raczej niedużo. Pierwsza ofensywa w sumie raczej to potwierdza, bo napotkałem żadnego oporu. W sumie wypowiem też wojnę Sistanowi od razu, nie będziemy tak toczyć po jednej wojnie. No prawdę powiedziawszy, to jestem bardzo zawiedziony. Mam już wszystko, co potrzebuję od tego kraju, a nie napotkałem żadnych jednostek jego. To prawdę powiedziawszy, już Sistan sprawił większy opór, no ale i tak upadł. Teraz trzeba zająć Gurydów. Nie wiem, jak ja te Indie podbiję, w sensie nie będę podbijał całych Indii, nie w tym odcinku, ale chciałem chociaż tak, nie wiem, tych Gurydów zjeść i tutaj z Malwą graniczyć. No i chciałem jeszcze, no i chciałem jeszcze bardzo Syrii, nie Syrii, tylko Serbii naklepać, żeby chociaż moim wasalem była, albo ją najlepiej całą zająć. Na zdobywaniu Indii to w ogóle nie jeden się przejechał. Ostatnio grałem Imperium Brytyjskim i też podbijałem Indię. czterdzieści minut nagrywałem tą kampanię. Nie chodzi, że cały odcinek czterdzieści minut nagrywałem samo podbijanie Indii. A i tak zrobiłem z tego jakiś dwuminutowy timeline. Indie to jest chory kraj, jeszcze jak on teraz jest najludniejszym krajem świata, jego P K B po prostu leci w górę jak szalone. Aktualnie jeszcze jest za Niemcami i Japonią, ale ostatnio wyprzedził Wielką Brytanię, co jest symboliczne w sumie, bo Wielka Brytania kolonizowała Indię. To w dwa tysiące trzydziestym ósmym roku już, czyli za jakieś czyli za czternaście lat po prostu, Indie wyprzedzą w gospodarce Japonię, Niemcy, Francję, Wielką Brytanię, dwukrotnie około. Szacuje się, że P K B Indii będzie wynosiło wtedy jakieś trzynaście bilionów, co jest gigantyczną wartością. To jest mniej więcej tyle, ile ma-, miały Chiny jakieś dwa, trzy lata temu. Może inaczej, to jest wartość taka jak trzy razy Niemcy obecnie. Tylko że tylko z P K B na osobę, bo wiadomo, Indie to bardzo ludny kraj, więc jak podzielicie sobie te trzynaście bilionów na półtora miliarda, to wam wyjdzie liczba. Takie będzie P K B na osobę. My tu gadu gadu, a ja sobie w tym czasie zająłem to państwo. Jak tu jest taki jeden wielki niszmasz, to szczerze powiedziawszy nie wiem do końca, gdzie jest Nepal. Wydaje mi się gdzieś tutaj. Teoretycznie jestem już obok niego. No powiedzmy, że sugeruje się tą wielką rzeką, która oddziela powiedzmy Indię od reszty Azji. Więc de facto ta część wyzwania została wykonana, chociaż ja bym jeszcze sobie podbił może chociaż to państewko jedno, tak żeby to jeszcze ładniej wyglądało. No, wygląda o wiele lepiej. Znaczy o wiele, no po prostu lepiej. I myślę jeszcze nad tym, czy nie wypowiedzieć wojny temu państwu, żeby chociaż do, dostać się właśnie tutaj do, do tego zielonego. I wiecie co, ja to zrobię. Okej, dosłownie trzyturowa wojna i zajęte. A to to zielone państwo też zjedzmy. I tyle będzie z Indii. Mamy to. W wyzwaniu było napisane, żebym zajął Bałkany, dlatego wypowiem wojnę teraz Serbii i postaram się zająć chociaż jakąś część tego kraju. Serbia się kompletnie tego ataku nie spodziewała, bo w sumie był, była moim sojusznikiem. To jest w sumie zabawne, że można tak, wiecie, olać sojusz i po prostu wypowiedzieć sojusznikowi wojnę. W innych grach to nie działa, w Hearts of Iron się tak nie da, w Europie Universalis też tak się nie da. Znaczy nie, w Europie Universalis chyba się da, ale kosztuje to dużo stabilności. Ale to nie jestem pewien, nigdy tak po prostu nie robię w Europie, więc nie mam takiej wiedzy. No i pięknie, zabrałem Serbii taki kawał terytorium. Miała siedemdziesiąt tysięcy ekonomii, ma trzydzieści sześć, więc połowę gospodarki im zabrałem. Nie do przetrwania dla dzisiejszych państw. Możemy to zrobić, możemy stworzyć wielkich Seldżuków, więc z przyjemnością to zrobię. Mamy to. Więc to wszystko w, w tym odcinku, moi drodzy. Był to nawet przyjemny odcinek do nagrywania. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Napiszcie o tym koniecznie w komentarzu i wyczekujcie kolejnych odcinków. Staram się je stawiać codziennie, więc, e, dziękuję bardzo za obejrzenie i trzymajcie się. Cześć!